Cześć, dzień dobry. Dzisiaj będę opowiadać o nagietku lekarskim. Nagietek lekarski to roślina jednoroczna, którą można wysiewać w marcu, w kwietniu, natomiast cieszy nasze ogrody kwiatami już od czerwca, tak naprawdę do przymrozków. Po co w ogóle wysiewać nagietek? E, oczywiście dla walorów estetycznych pięknie wygląda w narabatach, szczególnie w takim ogrodzie w stylu wiejskim. E, ale my akurat wysiewamy nagietek w ogródku. Całą jedną grządkę mamy takiego nagietka, e, ponieważ zbieramy go i wykorzystujemy przede wszystkim dla celów leczniczych. E, zbieramy płatki nagietka, ale również jego liście, które mają taki nieco ostrawy smak i można wykorzystywać je do robienia sałatek. Czy każdy nagietek ma takie same walory lecznicze? E, otóż nie. E, Im bardziej pomarańczowy, im bardziej taki intensywniejszy kolor, e, tym tych e, walorów leczniczych jest więcej, a przede wszystkim chodzi tutaj o antyoksydanty. E, Wystrzegałabym się raczej siania tych nagietków żółtych, e, ponieważ w nich jest znacznie mniej e, tych właściwości prozdrowotnych. I o co tyle szumu? Po co w ogóle wysiewamy ten nagietek, męczymy się z jego uprawą? Jest to niesamowita roślina, niesamowite zioło, które ma wspaniałe właściwości. Przeciwzapalne, przeciwgrzybiczne, przeciwbakteryjne, również przeciwnowotworowe. I nie mówię tego, bo wyczytałam to w książkach, ale mówię to z własnego doświadczenia. Od lat mierzymy się z moją mamą z chorobą wrzodową i nagietek super sobie z tym radzi, również z Helicobacter pylori. Pojawiają się nam te problemy żołądkowe zazwyczaj jesienią i tak naprawdę systematyczne picie naparu z płatków nagietka powoduje zmniejszenie się czy w ogóle ustąpienie wszelkich dolegliwości wrzodowych, również ustępowanie tej bakterii Helicobacter pylori. To właśnie te działania przeciwzapalne powodują taką ulgę. Ale również świetnie radzi sobie z przeziębieniem, z wszelkimi infekcjami.
Napary używamy tak samo do płukania na przykład gardła. W przypadku, jeśli odczuwamy jakieś tutaj już palące, palącą potrzebę. Ma właściwości antynowotworowe i to również mamy potwierdzone, ponieważ moi rodzice obydwoje chorują na raka i wspomagająco używają właśnie tego nagietka, tych naparów do walce z nowotworem. Już kilkanaście lat też nie mają przerzutów żadnych po właśnie zachorowaniu, więc upatrujemy tu też dużego, dużego plusa właśnie w stosowaniu tego nagietka. Oczywiście używamy wiele różnych ziół i, i też farmakologii, ale jeżeli można się wystrzegać tej farmakologii, zmniejszyć ją, jak najbardziej trzeba korzystać z tych dobrodziejstw natury i w tym również właśnie z tego pięknego kwiatu. Nagietek ma również działanie rozkurczowe, dlatego super sprawdza się herbatka z nagietka przy miesiączkowaniu. Natomiast napary z nagietka również bardzo dobrze sprawdzają się przy trudno gojących się ranach. Przemywamy taką ranę właśnie takim naparem i zdecydowanie przyspiesza to proces gojenia. Jak i kiedy zbieramy nagietki? Przede wszystkim musi być sucho, najlepiej słonecznie, aby kwiaty były w pełni rozwinięte, tak jak tutaj. Bardzo często się mówi, że nagietki są takim super barometrem, ponieważ gdy ma się na deszcz, to one się tak potrafią zwinąć całkowicie i dopiero kiedy pogoda się polepszy, one pięknie się rozwijają, tak jak tutaj. Więc ten płatek jest idealnym płatkiem do zbioru, jest idealnie rozwinięty, jest też suchy. Zbieramy po prostu same płatki, ten koszyczek zostawiamy. Ze względu na to, że nagietek ma tendencję do pleśnienia i z takim właśnie oto koszyczkiem szybciej na pewno by mógł zapleśnieć. Bardziej tutaj przewiewnie jest, jeśli chodzi o te same płatki, dlatego my zbieramy tylko te płatki i można suszyć je w suszarce, można suszyć na strychu. My wybieramy tą drugą opcję.
Żeby żyć, to trzeba zbierać i pić. To jest naprawdę sprawdzone, tak jak mnie, zawsze ta bakteria się powtarzała, a teraz jak pijemy ten i propolis też jest dobry.
Jesteśmy na strychu i tu na tym strychu u nas suszymy zioła, w tym również nagietek. Strych nam się najlepiej sprawdza. Temperatura jest tutaj w granicach czterdziestu stopni, jest sucho, jest przewiewnie i to są doskonałe warunki właśnie do suszenia ziół. Ten nagietek już jest prawie suchy, ale jeszcze myślę, że kilka godzin mu trzeba dać. Jest rozłożony na papierze i tak zawsze przygotowujemy właśnie papier i na tym właśnie papierze rozsypujemy dosyć luźno, niezbyt grubo te płatki. I one bardzo szybko się ususzają. Następnie już suche chowam do słoików, do zamykanych słoików. Tutaj są właśnie już ususzone w pełni płatki nagietka, które są gotowe do robienia naparów.